Zastanawia mnie jedna rzecz, że sortownię wybudowała firma Byś, bardzo nowoczesną na Bielanach, rzeczywiście na wysokim poziomie, a miasto, czyli MPO, miejska spółka, nie ma żadnej. Żadnej.
To jest przedziwne. To jest przedziwne, jako że Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania no jest potentatem w Warszawie. To jest miejska firma, na której miasto w zasadzie, można powiedzieć, stoi w tej chwili, jeśli chodzi o gospodarkę odpadami. I dziwię się, że do dzisiaj nie uporządkowano stanu prawnego BAS MPO, że ta firma jest wstrząsana non-stop problemami kadrowymi i zmianami zarządów, bo to jest kwestia corocznych wymian zarządów.
Polityki.
W związku z czym nie ma ciągłości, nie ma możliwości pracy, bo żaden zarząd odpowiedzialny nie zgodzi się na pracę w tego typu, nic nie zrobi przez jeden rok. I tutaj należałoby dać spokój tego typu firmom, które chcą, mają pewien pomysł, chcą coś zrobić. Miasto powinno wspomagać, bo to jest jej miejska firma. Mam nadzieję, że kiedyś ta refleksja przyjdzie, oby nie za późno.
Właśnie zastanawiam się, wydawałoby się, że miasto powinno stawiać na segregację, sortowanie, że powinno inwestować w takie instalacje, a jednak do dzisiaj przez lata nie zrobiło tego. Jak pan myśli, dlaczego? Czy właśnie przyczyną jest to upolitycznienie w MPO, czy brak wizji?
Ja mogę prywatne zdanie swoje wypowiadać i tutaj faktycznie moim zdaniem świat polityki zbytnio wkracza na tą działkę odpadów w Warszawie, bo w ogóle rządzenia Warszawą. To jest, powtarzam, moje prywatne zdanie, natomiast to faktycznie widać, bo mam wrażenie, że ludzie odpowiedzialni za Warszawę nie mają czasu na działanie gospodarcze w zakresie odpadów, ścieków, komunikacji i tak dalej. I to są jakby tematy uboczne, bo chyba inne cele zarządy miasta, które tu się pojawiają, mają niż faktycznie zbudowanie infrastruktury, na przykład gospodarki odpadami.